Siemaneczko, zapraszam na luźny teścik petard. Yy, krótki taki będzie luźny teścik petard. Mamy tutaj petardy z ław Focusa Titano, petarda Muerte zielona, petarda Horror i petarda F P trzy Banger Big. A więc zaczynamy od F P trzy Banger Big. Coś tam strzeliło. Teraz lecimy z Horror dwa. Lecimy dalej. Petarda Muerte zielona. Czekajcie, bo zapalniczka mi się osmoliła. Dobra, zapalara wyczyszczona. Odpalamy. Muerte zielona. I mamy na sam koniec petardy El Titano S R Pyro N E C jeden gram. Dzięki za oglądanie. Jeżeli Wam się takie odcinki spodobają, to piszcie w komentarzu. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, aby nie przegapić więcej filmików. Siemaneczko.